Cześć wszystkim, witam w kolejnym vlogu. Z tej strony Agro Szymanów. Dzisiaj kolejny vlog. Tym razem z orki zimowej, już wieczorową porą. To do tego jeszcze może coś jak będę w ciągu dnia orał, żeby było dobrze widać. Dzisiaj mamy 9 listopad, godzina 17. Wykonujemy orkę zimową po kukurydzy na ziarno. Ja talerzuję, ja orzę, tata małym masejem talerzuje. Na jednej działce tutaj jesteśmy, powierzchnia 4 hektary. Zaraz tutaj tylko zakręcimy jeszcze. Muszę wyjść trochę kółko spłycić, bo się jeszcze trochę martwicy wywala. W Maseju ledy. Także dobrze widać, trochę zaparowała tylna szyba, ale trudno. Dobra, wyjdziemy sobie. Jeszcze spłycić zaraz kółko. Zimno na dworze, dzisiaj 5 stopni tylko u nas. Raz, raz, spłycimy, zobaczymy jak będzie się... Wcześniej spłyciłem trochę, jeszcze teraz spłycę, bo tata ostatnio orał na lepszej ziemi i tam tak się nie wywalała ten piach, martwica. Tutaj troszkę się wywala. Jak się za głęboko zapuści. O, dobra. Trochę szyby mi parują. Włączymy sobie ciepło, tutaj było zimno. A zaraz odtają, no bo dopiero zrobiłem tutaj 3 przejazdy na tym polu, także nie za dużo. Teraz otworzę wam szybę, pokażę jak to wygląda. Zobaczymy na gazie ręcznym. O, tak wygląda tutaj praca. Pług bardzo ładnie kryje kukurydzę. Postalerzowany, może że nic nie wystaje, tam sporadycznie jakaś kubka jak się troszkę przypcha. A tak to jest, no, pług bardzo dobrze kryje. Nie ma z nim żadnych problemów jak do tej pory. Głębokość nie wiem, nie powiem wam dokładnie, bo to tak na oko ustawione, ale myślę, że gdzieś będzie około 30, 28, coś takiego. Tak na oko. Rozstawiony na 2,15, jak już wspominałem pewnie we wcześniejszych vlogach. No, ubywa tego pola. To mamy 4 przejazdy zrobione i zobaczcie ile ubyło już. To mamy 4 przejazdy, to mamy 8, prawie 9 metrów.
Także fajnie się orze. Masaj sobie daje radę bez problemu. O, zamknę szybę. Masa mierzy sobie 9 na godzinę. Wolniej nie ma sensu, no bo to za wolno, bo na pół biegu niżej jeździ 7,5 do 8 na godzinę, także trochę za wolno. A tym sobie ładnie śmiga to 9 na godzinę, 8,8, 9,2, tak w tym przedziale. Także idziemy się wtedy ładnie rozsypuje, no i wtedy mamy najlepszą wydajność i najlepszą ekonomikę jazdy, bo spalanie w grani tam gdzieś około 33 litrów na godzinę, a w godzinę założymy na pewno ponad hektar, około tam hektar 30, myślę, że na godzinę założymy, jak nie lepiej. I co? Obroty 1000, 1550, trzeci zakres, półbieg C. Także 9 na godzinę jeździ sobie bez problemu. Zostało nam jeszcze, nie wiem, około gdzieś 4, 3 to 7, 7, 10, nie wiem, z 15 hektarów do zaorania jeszcze na zimę. Coś koło tego. Tak około. No i dostanie jeszcze na wiosnę, do 15 gdzieś na zimę jeszcze. No i na wiosnę jeszcze będzie do zaorania. No bo się obornik będzie woziło, to mamy zostawiony po pszenicy, tam był siany poplon. Był siany poplon, no i będzie teraz jeszcze troszkę tam wieziemy obornika, żeby na zimę, tam mamy to pole 13 hektarów w kawałku, gdzie była pszenica. Teraz jeszcze trochę się, albo nie wiem, czy zobaczymy z tym obornikiem co będzie, będziemy wozić to na to pole, najwyżej zimę przyczepami, a się na wiosnę rozwiezie. To nie wiem, czy kamera złapie Maseja. Chyba będzie widać, mały Masej z talerzówką. O. No ładny, kukurydza trochę poleżała, tam jeden deszcz na nią popalał, taka słoma jest już nie jest taka żywa, tylko jest taka, no już przyklapła do ziemi, bardzo ładnie się talerzuje i orze. Także orka wygląda ładnie, nie wystają do śmieci. No mówię, jest sporadycznie, a tak to jest luks, można powiedzieć. Nie wiem jak dokładnie z tym stosowaniem tych nawozów naturalnych, no do obornika, tam gnojówki, do kiedy to, czy przedłużyli w końcu tego 30 listopada, czy nie, bo z tego co wiem, to chyba przedłużyli. Ale jak wiecie, to możecie napisać w komentarzu. Nie wiem, czy ten vlog się pojawi osobno, czy dogram po prostu to do jakiegoś innego się dołączy, nie wiem, zobaczymy. Piszcie jak tam u was, jak wyglądają te orka na zimę, czy już skosiliście kukurydzę, czy nie, no my już kukurydzę skosiliśmy. Średnia wydajność, nie powiem wam dokładnie, ale to gdzieś, no wszystkie działki dały między 14 tam do, można powiedzieć, że prawie 17 ton. Gdzieś średnia wyjdzie gdzieś około 15, 15,5 tony, na mokro mówię.
Na sucho to każda działa to różnie, bo to jedna dała tam 15 przy 30, przy 23 mieliśmy najniższą wilgotność, tak to tam około 20, no zaczęliśmy od 32, jak kosiliśmy tę pierwszą na mokrą, a jak sprzedawaliśmy teraz ostatnią na koniec października, to miała 23, no ale jak mówię, plon między 14 a 17 ton, a jeżeli myślę, jakaś średnia 15, 15,5 wyszła. No. LEDy w Maseju mamy, to LEDy, powiem wam szczerze, robią robotę. Robią robotę. No jest jak w dzień pracujemy, można powiedzieć, bo na tych zwykłych światłach żółtych, no też nieźle się przerobiło, ale jednak LEDy to LEDy, już ma dobre oświetlenie, także no robi się przyjemnie, wszystko dobrze widać. W Maseju mamy obciążnik, kupiliśmy to nowy obciążnik. Jest firmy Sonarol, zalaliśmy go betonem, także tona jest z przodu, Masej już stabilny, z pługiem go nie buja. No i jest, myślę, że lepiej, bo tak nie mamy tą przeciwwagę, dlatego przód tak nie buja, tylko jest już do ziemi przy tym obciążniku jest dociśnięty do ziemi przód, może troszkę lepiej ciągnie, nie wiem. Tego wam nie powiem, ale no na pewno lepiej się jeździ, jak jest pług podniesiony gdzieś po drogach czy po polu, bo stałem wcześniej z tym mniejszym, też było już stabilnie w miarę, ale z tym to już w ogóle już dobrze się jeździ, to tona z przodu, jak mówiłem. Jeszcze wam otworzę szybę. No. Żebyście lepiej zobaczyli. Pług bardzo dobrze tam dokłada. Równo orze. A, jedyny mały problem mieliśmy z tym kółkiem podporowym w nim, bo przeszczypywało nam dętkę. Było tak dwa razy. Dwa razy nam przeszczepało dętkę. No i potem już włożyliśmy dętkę w dętkę, no i teraz już zaoraliśmy trochę hektarów zaorał na tym kółku, jak na razie odpukać jest wszystko w porządku. Także to był taki jedyny problem jego. Znaczy no problem, no po prostu trzeba było włożyć dętkę w dętkę, no i jest dobrze, bo dwa razy nam przeszczypało. Tam jest, nie wiem, troszkę może zgięta, tam podgięta jest felga w jednym miejscu i dlatego... O, dzwoni. Halo? No teraz spłycałem jeszcze właśnie, zobaczę. No jeszcze spłyciłem dwa razy.
No, dobra. No wiem, wiem. Dobra. No jeszcze zależy, jak kółko idzie, bo jak idzie niżej, to się... Dobra, zobaczę, gdzie wolno, to jeszcze spójcę. Na razie. No. Tak jak mówiłem. Jeszcze może zobaczymy w następnym przejeździe, bo czy się nie wywala piach jeszcze. Bo ostatnio... O, trzeba pokazać Maseja. To ci będzie widać na kamerze. Ostatnio było orane po ziemniakach i po ziemniakach tam po kukurydzy na kiszonkę, po tych ziemniakach na tych polach, no i było troszkę zgłębione, żeby pług tam dobrze, żeby to głębiej trochę przeorać. No wiadomo, nie jakoś tam głęboko, ale tam trochę głębiej i tam wiadomo, pług ma gorzej wejść, bo jest trochę zjeżdżone. Dlatego było zgłębiane, ostatnio orałem też. No i tak idzie u nas praca. Tutaj. Co jeszcze więcej powiem? Chyba to wszystko w tym vlogu. No, ostatnio jeszcze mogę powiedzieć, byłem, tata mucił wuja kukurydzę i wuja się tak pożyczał od nas przyczepy, bo ma swoje te dwie dychy, nasze wziął dwie, żeby, bo sprzedał wszystko na mokro, żeby mi obracał na skup od razu, no i wpadł z dwoma i byłem Masejem go wyciągać. Nie wiem, tam telefonem brat nagrywał, to może wstawię tam minutę na koniec filmu. Pomogłem mu wyciągać, na dwa wyciągaliśmy przyczepę. Myślę, że na filmie sami ocenicie, ale myślę, że Masej by ją sam wyciągnął, ale zaczęliśmy dwa w razie czego, żeby nie kopał dołków, tylko żeby ładnie poszło, no i bez problemu ją wyciągnęliśmy. Tam w jednym miejscu było trochę mokro, no i siadł z nimi. Na koniec tam wstawię filmik taki minutowy z telefonu, bo tak brat akurat nagrał, jak ciągnęliśmy. Dobra, to chyba tyle w tym vlogu. Piszcie, czy chcecie jeszcze vloga z orki zimowej. Chyba się troszkę będziemy orać. Może nagram tam orkę po tym poplonie. Zobaczymy. Piszcie, czy chcecie jeszcze vloga z orki, czy może z czegoś innego. Także tyle w dzisiejszym vlogu. Trzymajcie się, cześć.